Witam Was bardzo serdecznie, jestem Baczy, to jest kolejny odcinek z The Division dwa. Przed nami kolejna misja główna, a mianowicie siedziba Agencji Epidemiologicznej. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Znajdziemy sobie może jakichś agentów, może się w końcu uda. Rozpocznijmy sobie matchmaking i oczywiście sobie ruszymy. Jak będzie ktoś nam się tam bardzo naprzykrzał, że będzie chciał dołączyć, żebyśmy chcieli my dołączyć do niego, to po prostu usuniemy to.
Looks like they're coming from the D C D complex. Whatever's happening over there, we need to shut it down.
Dobra, amunicję sobie uzupełniliśmy. O, tu coś jest jeszcze. Zobaczmy, co będzie. Brakuje nam tylko opancerzenia jednego. Granatów mamy full. Dobra. Już słychać, że coś się dzieje. Coś się tam dzieje. Wyślemy co nieco. Dobra, troszeczkę musimy się schować. Tamten też przeładowuje. A tam jest taki gościu. A co to mnie podpaliło? Dobra, chyba trzeba broń zmienić. Co mnie tu podpala? Amunicję podpalającą. Ta. To było to, o. Tu jest cham jakiś. Dobra, i tam teraz. Jeden zdjęty. Dobra, przeniesiemy się tu i przeładujemy. O, tłoczno się zrobiło.
Get a grenade on them. In your
Jeszcze dycha. Dobra, zdjęty. Tu mamy jednego na górze i tu mamy jednego.
Behind that barrier.
Wylaz. A my sobie zrobimy to w ten sposób. Nie musimy wychodzić za krzaka. Dobra, a tu widzę... O, samochodzik jedzie.
Dobra, jakbyśmy go zdjęli bez, bez pancerza, znaczy bez użycia pancerza, to nam się zaraz uzupełni. No i właśnie, uzupełnia się, dobra. Okej, to mamy załatwione. Przeładowane, wszystko przeładowane, to lecimy. Nic nie zostawili, tu coś jest. A, dobra, to był ten granat chyba tam, co żeśmy sprawdzili. Dobra, idziemy. D C D, tak? Niech będzie. Zlokalizuj terminal.
Active terminal detected.
Dobra, tu mamy schody, widzę na górę.
See if you can hook Isaac into that terminal and get us some intel.
Okej, lecimy na górę. Pusto wszędzie, głucho wszędzie. Tu widzę, o, są przeciwnicy. Dobra, tutaj to wieżyczka się przyda. Jeszcze chyba granat byłby lepszy, no ale jak zrobiliśmy, tak mamy. No, wystaw główkę. No, faktycznie granat byłby lepszy, tylko trzech ich było. Dobra, zbijamy wieżyczkę. Bez sensu, żeby ona tutaj stała i się marnowała. O, tu jest terminal.
Connection established. D C D data stream enabled.
I opuść budynek.
All right, let's see what we've got.
Okej.
There's an active lab on the north side close to you.
Tu mamy zejście, to sobie tędy przejdziemy od razu.
Your first priority should be to shut that down.
Nic tu nie ma. O, jest skrzynia. Klucz wygnańców. Niestety takiego klucza nie mam. No cóż, dobra, tu coś się... O, już szykuje się. Gdzie ten drugi? Dobra, będziesz tu pruł do mnie, ja tu mam coś dla ciebie. Proszę bardzo. Specjalnie dla ciebie. No, wyjrzyj teraz. I przeładujemy, to chyba nikogo więcej nie będzie. Tak. Dobra, wychodzimy z budyneczku. Yy, tu mamy skrzynię. Może doładujmy sobie amunicję od razu.
Dobra.
Looks like the best way to take the lab offline is the decontamination protocol.
Nikogo.
That's just a fancy way of saying everything gets sterilized.
Wygląda na to, że nikogo. Dobra, to idziemy sobie
Isaac's not detecting the gas needed for the decon process.
do laboratorium.
They must have disabled the line.
A właśnie, jak rozwalić drzwi.
Hit the main fuel line in the basement.
A mianowicie tak.
That should get it flowing again.
Pamiętam za pierwszym razem, jak się głowiłem. Kurde, nie otwierają się drzwi, jak je rozwalić. A to po prostu młotkiem, jak to się mówi. Dobra, granacików mamy full. To idziemy imprezka.
Open the fuel line. That should give the decon protocol enough gas to run.
Dobra, tam jest zabezpiecz laboratorium. Amunicję mamy. Okej, tam widzę sporo ich. Tu wieżyczkę to się przyda. Ale tam się granat przyda. A tu wieżyczkę postawimy. Dobra, skurwiel wybuchowiec. I tu jeszcze na dole. I jeszcze tu ktoś wchodzi. Dobra, już nie. Tam mamy snajpera. A nie, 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 nie snajper. Dobra, może najpierw tego mistrzunia. Dobra. O fuck. Dobra, tam ktoś jest? Nie, chyba pobiegł tam. Dobra, wyślemy tam kulkę na niego. Wróciła. Tam są daleko. Uff. Mendoza wybuchowa. Wszyscy? Nie, jest tam ktoś jeszcze. O jest, schował się, kurde. Dobra, otwórz przepływ paliwa. Najpierw sobie zbierzmy, co my tu mamy. Coś na dole? Nie. Nie, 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 nie. Tutaj nie. Wszystko przeładowane. Sprawdźmy, tu nie jest przeładowane. Dobra, to idziemy ten przepływ paliwa otworzyć gdziekolwiek to jest na górze. Na górze tutaj. Podejrzewam, że jak to otworzę, to zaraz ktoś tu się zjawi przecież.
The decontamination protocol can be initiated from a panel in the lab above you.
A jednak nie.
Stay Once you pull the trigger, and you should be safe. Top floor. You can't miss it. It's right in the middle of the lab.
Aha, dobra. To idziemy. Rozpocznij protokół dekontaminacji. Dobrze czytam? Dobrze, dekontaminacja. <laughs> Dobra, tu mamy amunicję, widzę. Weźmy sobie. Już dużo nie zużyliśmy tak naprawdę. O, jest wybuchowy gościu tam.
Virus samples detected.
Ech, kurde. O, idealnie. Dwóch padło. Tam jeszcze jeden jest. Dobra, zdjęty. Uuu. Mamy kulę, weź no. Zrób z nim porządek. No tu jest drugi jeszcze. Gdzie ta moja kulka? No coś tak ciężko idzie. Może byśmy sobie sobie... Sobie, sobie. <laughs>
I guess you could call that clean.
Aż nie przypomniałem sobie, że można to zrobić w ten sposób. <laughs> Ale peszek, ho, ho, ho. To idziemy dalej. U, jaka ekipa. Zauważą mnie, jakbym tam podszedł chyba. Może mi się uda granat wrzucić. Ktoś tam dycha. Tam dycha. Wyślemy tam coś, jakiś prezencik od nas. O, dwóch zdjęło? Nie, jednego. Ten żyje. Aż kurde mi spierdzielił. Dobra. Wyjrzyj.
You should be able to access the morgue at the far end of the West Wing construction site.
Dobra, dotrzeć do zachodniego budynku. Kolejne zadanie przed nami.
If they haven't been disposing of the corpses properly, we could have another outbreak on our hands.
Przeładujemy sobie broń, bo, bo nam troszeczkę brakuje amunicji w magazynku. Okej, dobra, idziemy dalej. Jak na razie spoko, w porządku.
Dobra, jesteśmy na zewnątrz znowu. Amunicja. Ja sobie łyknę za ten czas. Okej. No od razu lepiej. Idziemy do przodu, zabezpiecz teren. Dobra, mamy drabinę. To idziemy na górę. Ale pewnie ktoś tu się zaraz będzie czaił. O, widzę, idą tam. I na dole ktoś jest. Hmm.
Hope they find more fuel. Spread out and search for them. They could be anywhere.
Dobra, tam na pewno granat pójdzie.
Move!
I sobie tu wieżyczkę postawimy. O, snajpera mamy. Albo nawet dwóch. Dobra, po kolei strzelamy. A może snajperów byśmy najpierw... Wow, jeszcze to są ci troszkę lepsi. No dobra, ja tu do, dla was mam co nieco.
The outcasts are using blood from an asymptomatic carrier.
Dobra, wszyscy?
Someone who's infected but doesn't show symptoms.
Ha, tutaj nam wieżyczka zrobiła robotę, słuchajcie.
If I'm right, they're weaponizing green poison and turning it loose on the city.
Zwijamy ją.
To destroy anything that might be contaminated.
I idziemy sobie zebrać to, co mamy do zebrania. Czyli tu jest trochę ceramiki i granacik. I nic poza tym. Do kostnicy. O. <laughs> Coś się urwało. Ile trupów leży. Dobra, lecimy. O, tu coś jest. A. Tych przedmiotów teraz nie zbieram tak naprawdę, tylko topowe mnie interesują. Nie ma zbytnio po prostu sensu. Oho.
Don't let them break the back! The station ends here!
Cholera, weź to przeładuj. O skurczybyk.
How'd you let them get there? They're hit!
Dobra, my musimy się... A!
Get them the fuck back!
Spadamy. Kurde, muszę ich...
Agent's running wounded!
Fuck, goni mnie. Mamy chwilę. Dobra. Okej. I wygląda to zupełnie lepiej teraz. Gdzieś tu mamy drugi pojemnik z krwią. A gdzie reszta tej brygady, co spierdzielili? A, zabiłem gościa i...
Emmeline's the head of the Outcasts. If she's an asymptomatic carrier, they've got an endless supply of the virus to play with.
I od razu, kurde, ucieczka. Dobra.
Agent, your route out is going to take you into the...
Do me a favor. Recover everything you can on broad-spectrum antivirals.
Dobra, zobaczymy, co się da zrobić, słuchaj. Może zgarniemy, może nie. Up, up. Dobra, idziemy do góry. Okej, co my tu mamy? Schody są. <laughs> Dobra, idziemy na górę. To dobrze, że są te schody. Okej, czy nic tu nie ma? Jakiś taki zaułeczek. O, tutaj ekipa widzę. Tylko tak, dobrze by było chyba zejść tu niżej. Chociaż może nawet nie do końca. Dobra, zobaczmy, komu możemy tam zrobić niespodziankę. Im możemy zrobić. Dobra. Uuu, granat, granat. Nie, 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 nie. Fuck, fuck, fuck. Spierdzielamy.
Damn it!
O, dzień dobry. No kurwa.
You're going down!
Ale jaja.
Lab coat, you gotta save the research! Don't let Emmeline down!
Aj, dobra, wziął i dorzucił, kurde, tym badziewiem.
Ten z pistoletu wali do mnie, ten jebnięty jakiś. O, kamikadze. Dobra. Jeszcze tam są.
The D C D's data analysis lab is just ahead.
Dobra, wszyscy.
See what data you can grab for Kelso.
O, ładnie ich wykończyliśmy z daleka. Nie było jakiegoś problemu. Dobra, tylko teraz ja bym chciał na dół tutaj zejść, bo tam mamy coś do wzięcia. Tędy gość wchodził. <clears throat> To jak on tędy wchodził, to możemy zejść. A co tu jest? A, tylko materiały. Albo tylko, albo aż, jak wolicie. Dobra, przeładujmy może broń. No właśnie. I zobaczmy, co tu jest. Skorzystaj z laptopa.
Data transfer initiated.
Aha, broń się. Dobra, bronimy się.
The lab coats, you gotta save the research. Don't let Emily down.
Uuu, jest topka. Kurde, się rozpaliło tutaj dziadostwo. <clears throat> Dobra. Którędy on przyjdzie? A jest, dobra. Prujemy w niego. Się napruliśmy. <clears throat> Dobra. Wyjdź za osłonę. A, już.
Data transfer completed.
Dobra. Momencik, idziemy po topkę, bierzemy <clears throat> wieżyczkę, a może nie bierzemy, tylko skracamy czas odnowienia. Co my tu mamy? Rękawiczki bierzemy. Przydadzą się, być może. I spadamy.
You're clear to get out of there. With the lab and samples destroyed, I don't think the outcasts are gonna be able to do much else from here.
O! Brak odrodzenia.
Thanks for getting me that data to play with.
To może sugerować tylko jedno.
Hostiles are moving to your position.
<clears throat> Będzie jakiś potężniejszy przeciwnik do zrobienia.
Suggest an egress through the courtyard to avoid getting boxed in.
O, zestaw mamy. Dobrze. Amunicję też weźmiemy w razie czego. No i zobaczmy.
Here they come. Be careful.
Pokonaj przywódcę wygnańców. No to tak jak mówiłem, tylko tak, tutaj jesteśmy troszeczkę daleko. Z drugiej strony to też dobrze. Oj, dobra, zróbmy tak. Cholera, nie mogę go trafić. <laughs> Chyba trzeba będzie wieżyczkę zaraz wystawić. Się zdążył schować, bydlak. Dobra. Próbują do mnie. <clears throat> Dobra. Teraz tego. Powoli, po jednym strzale i jedzie jakiś samochodzik, kurde. Dobra, gorąco się przez chwilę zrobiło. O, proszę. Dawaj go tutaj. Okej, elitka rozwalona. Ten rozwalony, o, tam kamikadze widzę biegnie. Trzeba go rozpierdzielić. Nie wybuch. No dobra, został nam ten, co tam, kurde. A jeszcze tu jest. Dobra. On z takiej odległości ma słabą celność, a ja mam bardziej precyzyjną broń, więc spokojnie sobie to załatwimy. Wejrzyj, mistrzuniu.
Dokładnie o to chodziło. No i proszę, misja zakończona. Nie dostaliśmy doświadczenia. <laughs> Przedmioty niestety nie warte tego, żeby ich podnosić. A jest topka, zobaczcie. To nie widziałem wcześniej. Zobaczmy, co tutaj jest. System obronny. Przyda się. Dobra, przepraszam, ale gdzie my mamy wyjść? Tutaj jak ja mam tam, kurde, wejść? Ha. No, tutaj proszę, pokazuje mi. Jakoś dziwnie tak czasami pokazuje <clears throat> drogę, którędy trzeba wyjść albo gdzieś iść. No ale dobra, idziemy. Wow! Tego to się, kurde, nie spodziewałem. Tego się naprawdę nie spodziewałem. Jeszcze żadnej osłony tu, kurde, nie mam. Pędź za gościem. Kurde, żadnej osłony. Dobra, tam jeszcze jeden był chyba. Kurde, pias, pie, piesku, piasku, miałem powiedzieć. Przestraszyłeś mnie. Nie, już wszyscy. Jakiś patrol, kurde, nie wiadomo skąd się wziął. No, dobra, wyszliśmy. Dobra, słuchajcie, misja załatwiona. Troszeczkę taka niespodzianka na koniec, ale skończyło się dobrze. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was na kolejne, także trzymajcie się, cześć.